Cześć! Zapraszamy Was na konferencję. Konferencja o Konfederacji Szwajcarskiej. Nie może Was zabraknąć.
Koło Studentów Stosunków Międzynarodowych zaprasza na konferencję Naturalnie Neutralna Polityka Zagraniczna Konfederacji Szwajcarskiej
Będziemy mówić między innymi o polityce neutralności, wielokulturowości, o szwajcarskiej armii czy o polityce Szwajcarii wobec arabskiej wiosny.
Swoją obecnością zaszczyci nas ambasador Konfederacji Szwajcarskiej w Polsce Lukas Beglinger. Zapraszamy!
siódmego marca o godzinie dziesiątej piętnaście
w sali wystawowej A Auditorium Maximum Uniwersytetu Jagiellońskiego.
O Liechtensteinie wobec Szwajcarii.
Siadaj.
No to będzie dobre, trzeba koniecznie na to przyjść. To jesteśmy w takim razie umówione.
Tak.
Ale pamiętaj, siódmego marca.
dziesiąta piętnaście.
dziesiąta piętnaście się rozpoczyna. Mhm. Nie może cię zabraknąć.
Nie możecie zabraknąć.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
A ty przyjdziesz?